arhn dot E U.
Cześć kochani, ja nazywam się Dark Archon, witam was w dzisiejszym podglądzie i dziś zabiorę was na wycieczkę po wersji pre-alpha gry Carmageddon Reincarnation. Zrobimy sobie z tego takiego mikroskopijnego let's playa, bo w ten sposób najłatwiej będzie mi pokazać wam, co ciekawego oferuje ta wersja gry. Musicie pamiętać, że jest to wersja bardzo wczesna, przedpremierowa, e, nazywana pre-alpha, oznacza to, że nie tylko nie jest gotowa, ale autorzy wiedzą o naprawdę licznych błędach, które się w niej znajdują. I błędy te będą łatane. Jest to wersja na tyle wczesna, że jedyna plansza, która jest dostępna w grze, nie jest nawet jeszcze gotowa. Jak widzicie, dostępny w tym momencie jest tylko tryb free play, troszkę opcji. Skoczymy od razu bezpośrednio do gry. Muszę już w tym momencie powiedzieć, że jak na tak wczesny etap prac gra wygląda naprawdę niesamowicie. Jak widzicie, plansza Oil Be Blowed jest gotowa tylko w pięćdziesięciu ośmiu procentach. Mamy za to dostęp do kilku samochodów. Eagle jest gotowy w sześćdziesięciu czterech procentach. Troszeczkę one się ładują. Więc tak, autorzy mówią, że grafika nie jest gotowa, że w końcowej wersji gry gra będzie, yy, grafika w grze będzie wyglądała jeszcze dużo lepiej. Samochody nie są gotowe, więc rozsypują się teraz już troszkę, ale w przyszłości będą rozsypywać się jeszcze bardziej. Optymalizacja nie jest gotowa, to znaczy, że wszystko potrafi troszeczkę spowolnić tam, gdzie spowalniać nie powinno. Myślę, że zostaniemy na początku przy Iglu, kultowym wozie. E, zrobimy małą zmianę i wyłączymy licznik czasu w grze, żeby mógł wam dokładniej pokazać i poprowadzić was po planszy. Resztę ustawień zostawimy tak jak jest. Skoczymy do gry. Możemy oczywiście wybrać swoją pozycję, tak jak to w normalnych Carmageddonach e, się robiło. Jak widzicie, menusy są naprawdę fajnie przygotowane już na tym wczesnym etapie nawet. No i jesteśmy w grze. Pierwsze, co rzuca się w oczy i co na pewno zauważycie, to fakt, że brakuje grze tekstur. Gra jest w tym momencie na tak wczesnym etapie prac, że nie zaimplementowano nawet wszystkich grafik. Ale autorzy bardzo chcieli, żeby gracze mogli już spróbować tytułu, żeby można było e, zacząć łatać jak najwcześniej błędy, zebrać feedback od e, odbiorców i ustalić, co tak naprawdę graczom się podoba, co się nie podoba. Ja nawet teraz jestem pod dużym wrażeniem, ktoś zebrał pinball mode, wiecie jak to działa, prawda? Możemy się porozbijać od ścian, za- zakładając, że zaskoczy. Jak widzicie, są jeszcze bardzo duże problemy z wydajnością.
co troszeczkę negatywnie wpływa na grę. Włączył się pinball mode, więc będzie mną troszeczkę rzucało. I co można o grze powiedzieć? Że w tej chwili wygląda bardzo obiecująco. Zaimplementowane są wszystkie standardowe elementy, które znamy i kochamy z oryginalnego Carmageddona. Są znajdźki, które możemy zbierać, są przeciwnicy, który, z którymi możemy się ścigać, są ludzie, które możemy rozjeżdżać. Nie wiem, jak bardzo się podoba wam ten aspekt gry. Wszystko to, za co ludzie kochali Carmageddona, jest tu dostępne. Chciałbym zauważyć też, że naprawdę dobrze się steruje. Nawet teraz. I autorzy są bardzo skromni. Mówią cały czas, że słuchajcie, nie wszystko jest gotowe, gra jeszcze nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli, nie prowadzi się tak, jakbyśmy chcieli. Ale prawdę powiedziawszy, w tym momencie wygląda dużo lepiej niż większość wczesnych tytułów dostępnych na Steam Early Access, które były kickstartowane. I już w takim bardzo surowym stanie, moim zdaniem, bije na głowę wiele gier kickstartowanych. Więc jeżeli tak wygląda bardzo niegotowa wersja gry, to naprawdę strasznie się jaram tym, co będzie uda, co uda im się osiągnąć w wersji finałowej. Pomijając oczywiście te problemy z optymalizacją, gdzie gra potrafi naprawdę ostro ściąć, już nawet w tak bardzo surowym stanie jest bardzo grywalna. Sztuczna inteligencja wrogów jest bardzo interesująca, bo w, potrafią na przykład zahamować, widząc, że jedziemy prosto na nich, tak żebyśmy w nich nie trafili. Nie widziałem takiego zachowania w poprzednich Carmageddonach. Są tutaj, właśnie o, o czymś takim mówię. Tutaj teraz e, przeciwnik przyhamował, żebym nie mógł w niego trafić, żebym go wyprzedził. Są dużo trudniejsi w rozwalaniu. Może uda mi się troszeczkę rozpruć nasze autko, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda model zniszczeń w tej, w tej chwili. Gdzie przy każdym uderzeniu te kalkulacje fizyczne <laughs> powodują, że gra troszeczkę spowalnia. W rzeczywistości działa sporo lepiej, ale niestety taka jest natura e, nagrywania, że gra dostaje dodatkowego obciążenia podczas nagrywania gameplayu. Ja spróbuję, o proszę, udało mi się troszeczkę zmasakrować i robię to dlatego, nie żeby pokazać wam model zniszczeń, który też jest, jak zapewniają autorzy, work in progress, czyli jest jeszcze niegotowy, ale po to, żeby pokazać wam dość ciekawą animację naprawiania. Jak wiecie, w Carmageddonie możemy naprawiać własny pojazd i tutaj wprowadzono taką fajną zmianę, że naprawiając go, czy nie będzie tego widać, na to wygląda na podczas nagrywania, niestety.
Gra się bardzo słabo nagrywa. Ale jest tutaj taki efekt, którego <laughs> chyba wam nie będę mógł pokazać, że elementy... Niestety, gra nie chce ze mną współpracować. Elementy karoserii, które nam wcześniej odpadły. Wow! Wygięło nas jak banana. Elementy karoserii po prostu... Bum. E, wracają do nas, tak jak w Terminatorze. Te o, o, elementy, które odpadły, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki po prostu przylatują z drugiego końca mapy i z powrotem przyklejają się do samochodu. No niestety e, fizyka najwyraźniej nie współpracuje za dobrze z programem do nagrywania, którego używam. Bez nagrywania wygląda to <laughs> dużo fajniej. Co jeszcze można w nowym Carmageddonie zrobić? Jeżeli dostaniemy odpowiednio mocno baty, mogą nam na przykład odpaść koła, albo... O, policja. Albo na przykład możemy złapać flaka. Jak widzicie, dostaję tutaj niezłe baty, moje auto wygląda e, <laughs> dość ciekawie teraz. E, możemy y, mieć flaka, możemy stracić koła, podobno może z auta wypaść nawet kierowca, co nie przeszkadza pojazdowi w dalszej jeździe. Dalej możemy nim kierować nawet wtedy, e, gdy stracimy kierowcę. No w tym momencie już średnio mogę sterować naszym iglem. I tak w tym momencie wygląda Carmageddon. Jestem lekko... Wow! I zostaliśmy zniszczeni. Co oczywiście oznacza, że możemy się naprawić i jechać dalej. To prawdopodobnie <laughs> całkowicie wyzeruje F P S-y. Dobra, ale zrobimy to inaczej, bo jest też opcja Recovery Resume, która wcześniej też naprawiała. Nie jestem pewien, jak to w tym momencie działa. Ale najwyraźniej nie tak, jakbym chciał. W każdym razie, jak widzicie, Carmageddon zapowiada się moim skromnym zdaniem naprawdę fajnie. Data premiery nie jest jeszcze ustalona. Gra miała pierwotnie wyjść w zeszłym roku, ale autorzy uznali, że chcieliby poświęcić jej troszeczkę więcej pracy. No i jak widzicie, gra tej pracy potrzebuje, bo autorzy naprawdę dużo uwagi przywiązują szczegółom. Widać, że poświęcony czas nie idzie na marne, nie próbują wydać słabego produktu. Jest może w tym momencie bardzo prymitywny, ale zdecydowanie da się dostrzec yy, te detale, którymi kierują się autorzy przy tworzeniu. Widać w każdym razie, że mamy do czynienia z weteranami game devu i Boom. I na tym etapie prac bardzo, bardzo nie mogę się doczekać tego, co pokażą nam dalej. Tak więc wygląda w tym momencie wersja pre-alpha gry Carmageddon Reincarnation. dwudziestego siódmego marca trafi na Steam Early Access, gdzie dostęp do niej dostaną wszyscy gracze, którzy wpłacili już pieniądze podczas zbiórki Kickstarterowej. Będzie można też tę grę nabyć. Jeśli się nie mylę, w tym momencie będzie kosztować dwadzieścia euro i cena ta dodatkowo wzrośnie w okolicach premiery. Kickstarterowcy mogli ją kupić już za piętnaście dolarów, czyli mniej niż połowę tej sumy. Widzicie, tutaj mamy do czynienia z obszarem mapy, który nie jest jeszcze gotowy. Autorzy zakładają, że plansza gotowa jest w około sześćdziesięciu procentach, z tego co pamiętam, więc duże połacie terenu są w tym momencie przygotowane bardzo prymitywnie. Podobno będziemy dostawać częste aktualizacje treści, więc yy, będziemy mogli na bieżąco obserwować, jak gra się zmienia. I dużym priorytetem jest wprowadzenie trybu multiplayer do testów, więc yy, fani gry wieloosobowej na pewno się z tego ucieszą, będą sobie mogli potestować yy, Carmageddona ze znajomymi. W mojej ocenie gra wygląda naprawdę solidnie, biorąc pod uwagę, podkreślę to po raz kolejny, etap prac, na jakich znajduje się Carmageddon. Wprowadzona jest naprawdę duża ilość elementów znanych z poprzednich części. Mamy na przykład powtórki, które już działają, które możemy sobie oglądać. Więc brakowało tych wszystkich elementów w Carmageddonie The Death Race dwa tysiące. Moim zdaniem tamta gra była przygotowana naprawdę słabiutko, ale była też robiona przez zupełnie inne studio. Oryginalni autorzy ze Stainless nie przyznają się do tamtego tytułu i bardzo czuć tu ducha pierwszych dwóch Carmageddonów. Jedynej, jedyna rzecz, jakiej mi jeszcze teraz brakuje w tym momencie, to Pratcam, czyli ta kamerka z twarzą kierowcy, która istniała w Carmageddonie jeden, ale i to ma się niedługo pojawić, bo autorzy obiecali, że Pratcam w nowym Carmageddonie również będzie istniał. Tyle z mojej strony na razie w kwestii Carmageddona Reincarnation. Mam nadzieję, że zachęciłem was do zapoznania się z tym tytułem i że dacie mu szansę, bo moim zdaniem Carmageddon Reincarnation zapowiada się na naprawdę ciekawy kawałek e, ścigałki. Dzięki i do usłyszenia.